Siemano, z tej strony Jakubauke, tak jak ostatnio s- powiedziałem na live, dzisiaj będziemy mieli film z aktualizacji, ponieważ już dużo o niej wiadomo tak naprawdę Yy, i zbliża się ona coraz to większymi krokami. Yy, W tym filmie będą przedstawione leaki od GameDeva, rzeczy, które już wiadomo na sto procent oraz moje własne przypuszczenia, co może zostać zmienione lub dodane do gry. Yy, Więc bez względnego, bez yy, niepotrzebnego owijania w bawełnę lecimy z filmem. Yy, Pierwszą rzeczą, którą yy, będzie, zauważymy w grze, jest na pewno REWORK dziewięć trzy dziewięć, który możliwe, że przez niektórych był wyczekiwany od dawna. Yy, Skąd wiadomo, że dziewięć trzy dziewięć będzie reworkowany? Yy, Post na Twitterze od Northwooda był, yy, na którym jest yy, film, gdzie jest... Yy, nie pamiętam, jak już ten film wyglądał, natomiast pamiętam, że był tam y, martwy, rozwalony M T F jeden, jakaś dziwna kreatura w prawym górnym rogu i wszystko działo się w przechowywalni, więc y, i potem jak się okazało, gdzieś albo od GameDeva, albo od jakichś osób został zlikowany y, model postaci całej y, S C P dziewięć trzy dziewięć i ten model, niektórzy mówią, że on nie pasuje do gry, niektórzy ludzie mówią, że on bardzo fajnie się będzie wpisywał w tematykę i będzie dosyć straszny. Yy, niestety będziemy musieli pożegnać keczupowego psa. Yy, I z tego, co widać już po samej animacji, będzie on miał przełączony sprint. Że będzie musiał, że jak będzie przełączał ze sprintu na normalne chodzenie, to będzie zmieniał on pozycję, w jakiej chodzi, z dwóch nóg na cztery. Yy, najprawdopodobniej będzie miał wtedy jeszcze jakieś boosty do ataku, ale to jeszcze nie wiadomo. Więc byłoby to dość logiczne. Natomiast wiadomo, że będzie miał przyłączone chodzenie, będzie miał nową przechowalnię, będzie to nowy model, będzie miał najprawdopodobniej nowe umiejętności, więc to będzie dość solidny rework, na który szczerze czekałem, ponieważ w mojej opinii pies jest dziewięć trzy dziewięć jest obecnie nudnym S C P-kiem do grania, jest na poziomie plagi nawet do grania. Jeżeli po prostu chodzisz i mordujesz i nic ciekawego nie robisz, plagą robisz tylko zombiaki. I dodatkowo nie masz normalnego gameplayu, bo cały czas musisz się kampić, bo jesteś tak vulnerable przeciwko graczom w większych grupach, że to jest niemożliwe, żebyś sam rozwalił cały oddział M T F. Praktycznie potrzebujesz pomocy y, osób trzecich albo S C P-ków. Y, więc y, w mojej opinii dzień dzień spoko, że ma rework y, i też ten model, żałuję trochę, że tego modelu już nie będzie. Był on ciekawy, y, ten obecny, ale też nowa mechanika wprowadzona z nowym modelem może być ciekawa. Jest ta mechanika jeszcze do, do, do końca potwierdzona, natomiast widać gołym okiem, że to chodzenie, które będzie miał dziewięć trzy dziewięć, będzie ono przełączane i będzie z dwóch nóg na cztery nogi.
Mm, idąc dalej, jak już wspomnieliśmy o S C P zero cztery dziewięć, to, y, moje własne przypuszczenie tym razem, y, będziemy mieli rework wizualny S C P zero cztery dziewięć, ponieważ, y, po pierwsze ten S C P jest jedynym S C P-kiem, który nie ma jeszcze zmienionego modelu, nie licząc dziewięć trzy dziewięć, ponieważ dziewięć trzy dziewięć jest, y, nowszym S C P-kiem, wszedł do, zdecydowanie później, y, do gry. Y, zero cztery dziewięć dodatkowo jest jeszcze bezpośrednio związany z S C P Containment Breachem i to jest dosłownie model z Containment Breacha i z S L-a jest jeden do jeden. Jest to po prostu model kompletnie niezmieniony i z racji tego, że jak w tamtym roku, y, utraciliśmy model, y, jeden siedem trzy na rzecz Mateusza, czyli nowego modelu S C P jeden siedem trzy, to tym razem stracimy plagę, ponieważ jest to model z Containment Breacha, a Northwood dąży do monetyzacji gry, ale nie, że gra będzie płatna, tylko żeby móc na niej zarabiać w postaci na przykład, y, powiedzmy rynku Steam albo jakichś tam innych rzeczy, y, żeby mogli mieć lepsze finansowanie do gry. Więc, y, moje własne przypuszczenie, S C P zero cztery dziewięć będzie miał rework, y, wizualny i dodatkowo też to jest, że jest C B K, poza tym jest to S C P, który jeszcze nie miał w ogóle reworka. Mm, to jest, y, takie dwa, y, jakby argumenty. Trzecim moim argumentem, dlaczego powinien zostać zmieniony, jest to, że, y, model zombiaka jest z dwa tysiące siedemnastego roku, jest on nadal kompletnie niezmieniony. Y, I na pewno jeżeli mamy rework już postaci, to ludzie narzekają, że zombiaki jakie są, powinny być, y, to modele związane w-, też z postacią, jaką wcześniej byli. Czyli na przykład jeżeli jest to M T F, to powinien być zombiak jako M T F, jeżeli jest to klasa D, to powinien być zombiak jako klasa D i tak dalej. Yy, też nad tym trochę ubolewam, ponieważ, yy, średnio się patrzy na takiego na dziesięć tych samych zombiaków. Może by to dało jakiś, yy, taki mm, urozmaicenie do gry. Dodatkowo te zombiaki mogłyby mieć też więcej, jakieś różne statystyki w zależności od tego, jaką były wcześniej klasą. Na przykład M T F miałby więcej H P-ków, ponieważ, e, miał tego armora, albo żeby miał jakiś większy blood resistance, yy, i tak dalej. Mm, I w mojej opinii trzecim argumentem właśnie jest to, że zombiak, e, miał niezmienione modele. I czwarty argument, że ludzie ubolewają nad tym, że zombiak powinien mieć różne modele w zależności od tego, jaką klasą wcześniej był. Y, I to jest taka moja, y, prywatna opinia na temat reworku zero cztery dziewięć, czy będzie, czy nie będzie. Mm, idąc dalej, mamy kolejną już potwierdzoną rzecz w tym, w najnowszej aktualizacji, będzie rework koma osiemnaście.
Będzie nowy pistolet wprowadzony do gry. Był on zlikowany przez Huberta na live'ach, jakie prowadzi czasami na Discordzie S C P S L oraz parę razy wrzu- został wrzucony screen przez niego z nowego remote admina, gdzie widać, że jest już nowy pistolet wprowadzony do wersji dla game devu, do testowania, więc będziemy mieli na pewno nowy pistolet i będzie on miał, albo to będzie zamian, zamiennik do koma osiemnaście, albo to będzie kompletnie nowa broń i raczej będzie to, to ta druga opcja z tą nową bronią. Yy, Będzie on miał, now, będzie miał też osobno attachmenty i zaraz tego, że to jest pistolet, to będzie on się będzie on strzelał amunicją dziewięć dziewiętnaście. Yy, I to wszystko, co wiadomo obecnie dla pistoletu nowego oraz dla nowej broni ogólnie. Yy, Kolejną rzeczą, jaką zostanie wprowadzona w następnej aktualizacji, będzie REWORK zero siedem dziewięć, ponieważ kod ogólnie S C P-ków będzie po prostu przepisany na nowo. I niektórzy mówią, że może to nawet poprawić optymalizację, ponieważ będzie mniej zbędnych, będzie mniej zbędnych linijek kodu, przez co będzie gra się szybciej ładowała, będzie mniej wykonywała poleceń do komputera, żeby to w ogóle całe wygenerować, więc to wszystko powinno chodzić zdecydowanie lepiej. Dodatkowo komputer będzie reworkowany kompletnie, to znaczy będzie miał, będzie miał parę nowych rzeczy powrzucane, będzie miał też, z tego co pamiętam, chyba rework wizualny minimalny, tak na kamerkach. Też Hubert to potwierdzał, też mówił w wywiadzie, że zero siedem dziewięć będzie miał minimapę nową. I to było potwierdzone podczas wywiadu, który przeprowadziłem z nim miesiąc temu. No i to by było chyba na tyle dla komputerka. Mam to jeszcze wypisane, tak wypisywałem te wszystkie rzeczy. Yy, oprócz tych yy, nowych, yy, nowego dziewięć trzy dziewięć, nowego plugina, najprawdopodobniej minimapy dla zero siedem dziewięć, mamy, będziemy mieli najprawdopodobniej nową przechowalnię dla dziewięć trzy dziewięć. Yy, skoro dostaje reworka, ta przechowalnia obecna to jest po prostu kurwa dziura w ziemi, więc yy, w mojej opinii powinna ona zostać zreworkowana na coś lepszego. Dodatkowo są problemy z tą przechowalnią, bo często ona przechodzi Często na tekstury tej e, przechowalni przychodzą do klatki sto sześć i są <laughs> kamienie w klatce sto sześć i ludzie czasami na to, czasami tak się dzieje. Jest to już rzadziej niż w poprzednich wersjach, ale nadal e, jest to możliwe, żeby tak się działo. E, Więc najprawdopodobniej będzie nowa przechowalnia dla S C P dziewięć trzy dziewięć. Dodatkowo już to, co dawno, od dawna już wiadomo, że będą nowe modele postaci, najprawdopodobniej będzie mechanika kucania, tak jak ona była pokazywana, tylko to jest nie wiadomo, ponieważ game dev tego nie potwierdził jeszcze, czy będzie na pewno kucanie. Natomiast nowe modele są już najprawdopodobniej skończone, są dla nich kończone animacje obecnie i zostaną one wprowadzone. To będzie jedna z takich głównych rzeczy, jaka zostanie wprowadzona do gry teraz.
Dodatkowo mają być te nowe windy, o których już wiadomo od dawna, że będą się poruszały obecnie. Nie, że będzie teleportacja, tylko faktycznie te windy będą jeździć pomiędzy strefami z różną prędkością. Yy, więc yy, tutaj będzie nowe pole do popisu dla ludzi pracujących z yy, tym programem, co się w nich mapy robi, na przykład na serwerach, że czasami macie, są takie serwery w S L-u, że respicie się poza mapą i macie jakiś parkour, albo jest ta strefa tam, gdzie ten wyjeżdża W C I, że macie tam nową strefę po prostu taką jakby zrobioną poza mapą, więc to będzie nowe pole do popisu dla ludzi pracujących w map editorze. Z tymi nowymi windami będą mogli robić z tego najprawdopodobniej jakieś fajne rzeczy. Możliwe, że jeszcze coś pominąłem z tych rzeczy, które mogą być w najnowszej aktualizacji, ale wiadomo, że będzie na pewno dzień trzy dziewięć, będzie minimalny rework zero siedem dziewięć, będzie rework wizualny zero cztery dziewięć, będą nowe modele, nowe windy, nowa przechowalnia, nowa broń. Wiadomo na temat tej aktualizacji już dość sporo. Tylko jeszcze pytanie, które jest chyba najważniejsze z tych wszystkich, kiedy ta aktualizacja dokładnie wyjdzie. Tak, w tamtym roku beta publiczna wyszła w lipcu, z tego co pamiętam, tamtego roku. Nie pamiętam natomiast, albo w sierpniu to było, bo albo w sierpniu, albo w lipcu. To może w czerwcu, nie wiem. Najprawdopodobniej był to lipiec w tamtym roku, więc teoretycznie, tak w mojej opinii, skoro update taki większy wychodzi co pół roku, znaczy co rok, to powinien, nowa aktualizacja powinna wyjść w tym roku jeszcze. I wydaje mi się, że w okolicach września lub października powinniśmy już mieć ten update wypuszczony dla wszystkich. Ale nie wiem, nie jestem jasnowidzem też, nie jest to potwierdzone stanowisko Northwood Studios ani Huberta Moszki. To jest takie moje własne przypuszczenie, kiedy to może wyjść, ponieważ już dość sporo rzeczy jest tak jakby już wprowadzone, znaczy nie wprowadzono, tylko po prostu jest już podoklejane do najnowszej wersji ten nowy model dziewięć trzy dziewięć. Ostatnio byliśmy nim zaskoczeni na Twitterze. Więc y, mamy takie małe potwierdzenie tego, co już może być. Yy, więc skoro dzień dziewięć został wypuszczony, nowe modele były pokazane już dawno temu. Yy, rework, ten nowy pistolet, yy, już yy, widzieliśmy go trzy tygodnie temu chyba. Yy, rework wizualny zero cztery dziewięć jest wiadomo od dawna, ale podobnie jak z jeden siedem trzy będzie to robione jeszcze podczas aktualizacji.
Nowa przechowalnia i nowe windy już, nowe windy są już od dawna, nowa przechowalnia już też jest zrobiona, ponieważ widzieliśmy ją na Twitterze, więc link oczywiście do tego posta z Twittera wrzucę albo w opisie, albo w przypiętym komentarzu będzie. Więc to chyba byłoby na tyle na temat update'u. Tak jak mówię, nie jestem jasnowidzem. Imo na przełomie lipca, sierpnia albo w sierpniu zauważymy, znaczy będzie public beta, yy, ponieważ dość sporo rzeczy jest już yy, jakby już zauważyliśmy, znaczy już widzieliśmy na własne oczy, że są już te rzeczy faktycznie zrobione, wyrenderowane, yy, ale jeszcze jest parę tych rzeczy, których nie ma, yy, więc możemy jeszcze poczekać parę tygodni, yy, ale do końca roku nowa aktualizacja powinna ujrzeć już światło dzienne. Więc to było na tyle, ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie, który będzie pod koniec lipca, ponieważ od dzisiaj, znaczy od tak naprawdę od jutra do końca tygodnia mnie nie ma, jestem na praktykach, więc żegnam się z wami i do zobaczenia.